Cześć! Dzień dobry. W końcu się usłyszymy, więc na początku chciałabym Cię przywitać w swoim pierwszym podcaście, który tak na marginesie to miał się pojawić w dwa tysiące dwudziestym roku, jednak stchórzyłam. Dobra, raczej odłożyłam do czasu, aż uda mi się włożyć wszystkie przekonania i strach do dużego słoika i szczelnie go zakręcić. Także no, to jest ten dzień. Zapewne pierwszego odcinka będą słuchać osoby, które już mnie znają z mediów społecznościowych, a głównie z Instagrama, jednak żeby całość była tak pięknie profesjonalna, to chciałabym się przedstawić i krótko powiedzieć, czego się możecie spodziewać w tym podcaście. Nazywam się Monika Michalak i jestem dietetykiem oraz trenerem personalnym. W sieci tworzę materiały edukacyjne, głównie w formie pogadanek i wpisów na stronie internetowej dotyczące zaburzeń miesiączkowania, insulinooporności i hashimoto. Te jednostki chorobowe, a tak na marginesie to też zaburzenia, bo insulinooporność nie jest jednostką chorobową, są mi wyjątkowo bliskie, bo doskonale wiem, z jakimi problemami trzeba się mierzyć, kiedy się je ma. Dlaczego? No bo sama je mam. A do tego jeszcze hipoglikemię reaktywną, którą na szczęście udało mi się opanować, a co za tym idzie, moje dni już nie są jedną wielką walką z sennością, brakiem koncentracji, no czy brakiem energii. Dodatkowo na moim Instagramie znajdziesz wiele przepisów i propozycji na pyszne i odpowiednio zbilansowane posiłki. No nic tylko gotować. A to była autoreklama, więc teraz przejdźmy już do dzisiejszego tematu, czyli podsumowanie postanowień. Chociaż to jest duże słowo, bo zrobiłam ich naprawdę niewiele. Um, I chciałabym podsumować oczywiście rok dwa tysiące dwudziesty. Um, no ja nigdy nie byłam człowiekiem noworocznych postanowień, dlatego też tych punktów będzie niewiele. A że ten ubiegły rok był bardzo, bardzo, bardzo trudny, co zapewne każdy z nas doświadczył na własnej skórze, to moje życie zawodowe odwróciło się o sto osiemdziesiąt stopni i no, co za tym idzie, wiele spraw przychodziło w późniejszych miesiącach. Opowiem też, jakie cele i plany mam na ten rok, czyli na dwa tysiące dwudziesty pierwszy i tym razem jest ich trochę więcej, bo czuję takie noworoczne flow, jeśli chodzi o postanowienia i cele, więc wszystko sobie spisałam i sobie to omówimy. Znaczy ja będę mówić. No dobra, to zaczynamy. Jakie były moje cele na rok dwa tysiące dwudziesty?
Pierwszym, najważniejszym i najbardziej wymagającym było doprowadzenie mojego stanu zdrowia do normalności. I mówię normalność, bo ja normalność pamiętam i mam tutaj na myśli głównie zaburzenia miesiączkowania, a co za tym idzie problemy z nastrojem, humorem i takim no, ogólnym rozbiciem. I czułam się, jakbym była w wiecznym P M S-ie. I to było codziennie, więc ta sama historia była każdego dnia i no co tu dużo mówić więcej, naprawdę źle się czułam. W dwa tysiące dwunastym... <laughs> Jeszcze raz. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zrobiłam szereg badań, które wykluczyły zespół policystycznych jajników, więc założyłam, że jest to F H A, czyli zaburzenia miesiączkowania typu funkcjonalnego, a tak z polskiego na nasze, to przyczyna leżała w stylu życia, diecie, nadmiernej aktywności fizycznej i w życiu w wiecznym stresie, więc no nie ukrywam, że przyłożyłam do tego rękę, a nawet dwie. Jeśli chodzi o to, to mam sukces, ponieważ cały ubiegły rok cykl miałam regularnie, z takimi lekkimi wahaniami i wciąż jak publicznie mówię o swoim cyklu, to czuję się dziwnie. Jednak nie chcę, żeby ten temat był dalej tematem tabu. Dobra, wracamy. Ten stan e, utrzymuje się do dzisiaj, a ja widzę, że w końcu zaczyna mi się zmniejszać ten P M S, a, a to było najgorsze z tego wszystkiego. I w ogóle mam w planach nagrać e, odcinek, taki trochę case study, gdzie kawa na ławę, powiem Wam wszystko, co przeżywałam, a było tego naprawdę sporo, bo też wydaje mi się, że wychodziłam z dosyć poważnych zaburzeń e, hormonalnych. Moja cera wraca do normalnego stanu i ogólnie można powiedzieć, że bardziej rozumiem, co przeżywa moje ciało podczas całego miesiąca i dzięki temu jestem wobec siebie bardziej wyrozumiała. I to jest super. Super jest być dla siebie wyrozumiałym. Też jest super, że mogę otwarcie powiedzieć, że jestem z siebie dumna i zadowolona, że się zawzięłam i no przypominam, że to nie było łatwe, bo trzeba było wytrwać w tym złym nastroju z nadzieją, że z kolejnym miesiącem będzie chociaż trochę lepiej. Zadbałam o swoje zdrowie i dzięki temu lepiej się teraz czuję i mam wyższe poczucie własnej sprawczości. Drugi punkt. Ten cel był kontynuacją z roku poprzedniego, czyli dwa tysiące dziewiętnastego, bo jakoś we wrześniu zrezygnowałam z jedzenia mięsa i kontynuowałam to przez cały dwa tysiące dwudziesty. Nie założyłam sobie żadnych restrykcji ani nic z tych rzeczy, jakby mięso po prostu przestało mi smakować. Zjadłam może parę razy, kiedy byłam w domu, ale to wtedy nie musiałam się nim w ogóle zajmować, bo miałam obiad podany pod sam nos, tak jak jest najlepiej.
Trzeci. Wydanie e-booka. I to będzie historia, bo ten punkt przyszedł w późniejszych miesiącach. Pomysł puzzle diety pojawił się w mojej głowie jakoś w styczniu, tak na początku stycznia. Jednak no, jestem pewna, że nie ujrzałby światła dziennego, gdyby nie pandemia. Bo plany planami, ja mogłam mieć pomysł, ale w ogóle nie zaplanowałam tego, jak zrobię tego e-booka. No właśnie miałam tylko pomysł, a problem leżał w tym, że z racji pracy jako trener personalny ja kompletnie nie miałam czasu na tworzenie dodatkowych treści. A mówię dodatkowych, ponieważ cały czas robiłam pogadanki na Instagramie, przygotowywałam przepisy, a do tego prowadziłam osoby jako dietetyk. I to był ten okres, kiedy ja pracowałam po dziesięć, dwanaście, czasami więcej um, godzin dziennie. Nie bierzcie ze mnie przykładu, nie warto. Um, I właśnie tak sobie zaplanowałam puzzle, puzzle dietę, że po prostu napisałam na kartce zrobić e-booka. Kurtyna. Idź, idziemy dalej. Czwarty. Trzytygodniowa podróż. Aha. dwa tysiące dwudziesty. Czy ja muszę cokolwiek tutaj dodawać? Um, moją jedyną podróżą w tamtym roku był czterodniowy wyjazd do Belgii, do mojej koleżanki. No super się bawiłam i odwiedziłam kolejny kraj i naprawdę było fajnie. Jednak no co tu ukrywać, czuję naprawdę ogromny niedosyt, jeśli chodzi o podróże i chce mi się świata. Więc um, ten cel podróżowania jest oczywiście na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak będzie możliwe. Oby było. Piąty. Życie bardziej w stylu, w stylu zero waste. I hmm, co uważam, że całkiem nieźle mi poszło. Ja od dawna nie kupowałam i dalej nie kupuję wody w butelkach plastikowych, więc a, chciałam dodać coś jeszcze, żeby jakby postarać się mocniej, bardziej. A zmniejszyłam zużycie tych takich wacików i patyczków do demakijażu, bo wiecie, że tego się nie wkłada do ucha, prawda? No, nie kupuję już tylu ubrań. W sumie to kupuję bardzo mało ubrań. Tak minimalnie. Um, w końcu do mnie dotarło, że jako człowiek dres ja nie potrzebuję kolejnej ładnej bluzki, która będzie wisieć w szafie. Więc po prostu e, robię przemyślane zakupy i zastanawiam się, czy dana rzecz, kolejna rzecz jest mi potrzebna. A jeszcze dodatkowo podczas pandemii to starałam się kupować tylko świeże produkty, takie jak owoce, warzywa, nabiał i tak dalej, żeby wykorzystać zapasy, które już zgromadziłam. Bo ja wolę zakupy spożywcze od ubraniowych. No i jakby tego było bardzo dużo w tych moich szafkach, a chciałam zminimalizować marnowanie żywności, bo chociaż produkty suche mają, wiadomo, dłuższy termin um, przydatności, no to jednak nie są wieczne. Więc to był mój kolejny punkt i to tyle. Mówiłam, że niedużo, prawda?
I jak tak teraz na to patrzę, to te punkty w ogóle nie oddają ilości zmian, jakie zaszły w tamtym roku i prywatnie, a raczej bardziej personalnie i zawodowo. I o tym też planuję nagrać odcinek, ale taki trochę też dla siebie, żebym mogła podsumować ten rok, żeby po prostu go nie zapomnieć, bo no nasza pamięć jest wybiórcza, a chcę zapamiętać um, zmianę, jaka we mnie zaszła. Ale dobra, do brzegu. W planowaniu i postanowieniach to ja nigdy dobra nie byłam, to chcę zaznaczyć, więc to naprawdę jest moim pierwszym punktem. Zaprzyjaźnienie się z planowaniem. Takie top, top do zrobienia w tym roku, żeby się ani nie przeplanować, ani nie doplanować, chociaż to drugie to mi się nigdy nie zdarzyło. Um, płynnie chyba. Przejdę więc do tego, co sobie wypisałam. Więc oto zaczynam. Moje cele na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. <clears throat> I o, jeszcze wtrącę, przepraszam, że cele będą powiedziane losowo. Jak coś, to nie są w skali ważności, wypisałam je sobie po prostu punktami. Więc punkt pierwszy, planowanie. Kontynuuję temat, ponieważ to jest serio moja pięta achillesowa i jak mnie znacie ze story, to wiecie, że często powtarzam, że brakuje mi doby. W tych lepszych momentach miesiąca lub wtedy, kiedy mam przypływ energii, to planuję w takim hypie, to znaczy tak bardzo entuzjastycznie, że dziennie potrafię sobie wypisać tyle zadań, że finalnie zajmuje mi to tydzień. I dalej się na siebie wkurzam. Raz, że zaplanowałam za dużo, a raz, że się nie wrobiłam. To w sumie zależy, jak w danym momencie do samej siebie podchodzę. E, tak więc chcę to poprawić i póki co nawet nieźle mi idzie, bo na koniec dnia zamiast miliona rzeczy zostają mi jakieś dwa, trzy punkty. To już jakiś progres. Jeśli chodzi o pracę, to um, planuję sobie tak kwartalnie, dlatego że po prostu wtedy lepiej mi osadzić to wszystko w czasie. I zorganizowałam już kalendarz odnośnie do publikacji na Instagramie, podcastów. Halo, tu pierwszy. Dobra, przepraszam. Wpisów na blogu, newslettera i treningów. Oczywiście zostawiając miejsce na współprace indywidualne, które się w tym roku zmieniają u mnie i będą takie bardziej holistyczne i też psychodietetyczne, ale to o tym później. Też mam miejsce na mastermindy z Paulą, Wilkuchnia na Instagramie, bardzo polecam. Na studia, o tym później, na treningi własne i tak dalej. No i tutaj jak to wymieniłam, to jest tego sporo, jednak staram się nie zatracić w tym wszystkim i zostawić luki na spontaniczność. Nad tym też muszę popracować i nad, na czas wolny. Więc no ja dużo pracuję. Tego nie będę <laughs> ukrywać, nie będę tutaj sobie obiecywać, że zredukuję jakoś mocno to, tą ilość pracy. Lubię pracować, więc tak oto będzie wyglądał mój kolejny kwartał.
Punkt drugi. Regularność. Ale to jeśli chodzi o wyżej wymienione rzeczy i rozwój marki osobistej. Bo wiecie, tak do tej pory to ja się bardziej skupiałam na tym, żeby tworzyć takie fajne treści i potrzebne, a nie na tym, żeby umieć ten cały algorytm, hasztagi i inne takie. No i niestety, albo istety, bo to w sumie zawsze nowa wiedza, to muszę do tego przysiąść i pokombinować, co zrobić, żeby móc trafiać do większej ilości osób. Jak chcecie mi pomóc, to będę bardzo wdzięczna. Przyda mi się pomocna dłoń po prostu i możecie to robić za pomocą tego, że polecicie mnie na story albo na jakichś grupach. No oczywiście jeśli chcecie, tak musiałam to dopowiedzieć. Wstawiać na story, jak ja robię story i Wam się to story podoba, powiedziałam story trzy razy. Jak robicie coś z mojego przepisu, to zróbcie zdjęcie i wstawcie na story czwarty. No, no, to jest ta ciemna strona działania w internecie. Trzeba poświęcić czas na sprawy, które totalnie człowieka nie interesują. Ja nie chcę się znać na tych wszystkich hashtagach, a, a muszę. No. O produktach, które zamierzam wypuścić, to raczej nie będę się tutaj rozgadywać, bo jest tego sporo. A mogę zdradzić, że w styczniu wyjdzie darmowy e-book o odchudzaniu i jojo, a raczej jak podejść do odchudzania, żeby nie mieć efektu jojo, albo nawet jak schudnąć bez odchudzania. Punkt trzeci. Zdrowie. I to jest najobszerniejszy punkt, dlatego że raz, do marca to chcę sobie zrobić taki komplet badań, yy, czyli morfologia z rozmazem, cholesterol, trójka tarczycowa, hormony płciowe i do tego hmm, yy, obciążenie glukozą, żeby zobaczyć, jak tam ta moja hipoglikemia i insulina. Yy, I musiałam to sobie wypisać jako cel, ponieważ pierwszy i jedyny raz koszmarnie wspominam. Nie mam pojęcia, jak wróciłam do domu i to no, o własnych siłach, jak potem poszłam jeszcze do pracy. No, strasznie to odchorowałam, źle się czułam przez trzy albo cztery dni. No i dlatego się boję, ale pójdę. Dobra, badania odhaczone, co dalej? Twarz. I to teraz zabrzmiało, jakbym planowała jakąś operację plastyczną, ale nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że podczas zaburzeń pojawiły się na mojej buzi niedoskonałości. Dużo niedoskonałości. A nie potrafiłam sobie z nimi poradzić, więc poszłam do kosmetologa i tam po tych wszystkich zabiegach, w sumie trzech, widzę naprawdę sporą poprawę i tak zakładam, że w lutym wrócę do tego, co było. W końcu, bo jakby ta, te niedoskonałości, te problemy z cerą trwają już u mnie prawie dziesięć miesięcy. No i wracając jeszcze do badań, to oczywiście kontrolnie endokrynolog, tarczyca, ginekolog, wiadomo, zrobienie cytologii, U S G piersi i te wszystkie takie, wiecie.
Raz na rok, raz na dwa lata, co trzeba wykonać, to wypisałam sobie i zrobię. Czwarte. Studia. Możliwe, że ta informacja mogła umknąć gdzieś w tych kreseczkach na Instastory. W październiku wróciłam, nie, wróć, ja nie wróciłam, ja zaczęłam studia. Wszystko, co do tej pory zaczęłam, to skończyłam. Wróciłam na, nie, zaczęłam studia i mam w planach w czerwcu oficjalnie nazwać się psychodietetykiem. No i już nie mogę się doczekać, zjazdy są intensywne i wymagające, jednak no to jest to, w co naprawdę bardzo, bardzo chcę pójść. E, numer piąty. To będzie ciekawe, bo będę mówić o treningach. I tu będzie zmiana, bo moje plany treningowe można podzielić na kilka okresów. Ja co jakiś czas miałam zajawkę na inny rodzaj treningu, zaczynałam od czegoś innego, w ogóle całą moją przygodę z aktywnością fizyczną. Potem poszłam w mocny trening siłowy, potem um, miałam jakieś rekordy na martwych ciągach i tak dalej, i tak dalej. E, ograniczę się po prostu do tego, że przed pandemią trenowałam siłowo, bardzo intensywnie, to na siłowni i dodatkowo chodziłam na pole dance. Um, I tak, na pole dance dalej chodzę, znaczy podczas pandemii to na początku no nie chodziłam, wiadomo, bo wszystko było zamknięte i też nic nie trenowałam jako trener personalny. E, dlatego, że ta sytuacja ogólnie mnie bardzo, bardzo, bardzo przytłoczyła. E, potwornie źle się czułam psychicznie, więc nie chciałam sobie dokładać e, kolejnej frustracji. Potem była przygoda z bieganiem, do której planuję wrócić, jak tylko zrobi się cieplej, bo jakby bieganie, jak jest taka temperatura na dworze, jak naprawdę mnie nie przekonuje. No i była joga, ale taka bardzo lightowa, delikatna, bardziej żeby się wyciszyć. Um, I to w sumie tyle. I to zostało. E, tyle, że mogę powiedzieć, że jogę trenuję bardziej intensywnie i no, że to już jest taki faktycznie trening, a nie sposób na wyciszenie się. No i w tym momencie nie wyobrażam sobie wrócić do tego, co było. Do tego rodzaju treningu przed pandemią. Do miejsca w sumie też nie wyobrażam sobie wrócić, jednak to chyba znowu nie na ten odcinek. Dalej sobie juszkuję i rurkuję. E, zamiast biegania to mam poranne, dłuższe spacery z Lucjanem i tyle. I czuję się super na tej dawce aktywności i nie zamierzam dokładać na siłę, żeby znowu coś komuś udowadniać albo sobie udowadniać, żeby się w coś wpisywać. Um, codziennie mam odpowiednią dawkę ruchu, to jest okej. Na rurce mam siłę, sprawność, mobilność i wiele więcej. Joga podobnie, jednak ona jeszcze tutaj robi bardzo dużo dobrego dla mojej głowy, dlatego została. Um, jak będzie cieplej, to wrócę do biegania. Jak mówiłam, tak, czuję się super, więc zostawiam. Nie ma co polepszać czegoś, co jest już wystarczająco dobre. Punkt szósty. Dieta.
Nie zamierzam wracać do mięsa, a jeszcze tak chciałabym pójść o krok dalej. Póki co zmieniłam to, że używam tylko mleka roślinnego i zmniejszyłam spożycie nabiału i jajek. Jakby już nie jem ich aż tak dużo, ale dalej je jem. I nie chcę tego robić drastycznie, bo raz, że nie czuję aż takiej potrzeby, dwa, nie czuję się na siłach, a trzy, nie chcę na siebie narzucać takiej presji. No i eliminacja nawet jednego produktu z diety, no wiecie, wiąże się z tym, że trzeba zadbać o podaż witamin i mikroskładników, których ten produkt, który eliminujemy, dostarczał, więc napój roślinny jest ok, bo jest wzbogacany, ale na przykład już jogurtu wysokobiałkowego roślinnego to nie ma, a ja sobie nie wyobrażam, żeby codziennie sypać odżywkę białkową, więc tutaj jeszcze na razie kombinuję i po prostu uczę się komponować te wegańskie posiłki bez liczenia, tylko tak kontrolowanie co jakiś czas sprawdzić, ale tak, żeby dalej zostało, że nie liczę kalorii i jem intuicyjnie, mając świadomość tego, co gdzie jest i co z czym dostarczam. No tak. siedem. Podróże. Tutaj bez większych oczekiwań i planów. Wiemy, jaka jest sytuacja na świecie. Bardzo chcę gdzieś pojechać, tak nawet na weekend, na parę dni, wiecie, po głowie chodzi mi dłuższa podróż, ale to bym chciała pojechać na solo wycieczkę, taką dłuższą. Jednak póki co ten pomysł mnie jeszcze przeraża, więc zostaje w mojej głowie, ale myślę bardzo intensywnie i chciałabym tak no, zebrać sobie odwagę, wziąć właśnie tylko siebie, walizkę i heja, <laughs> gdzieś, gdzieś pojechać, więc to sobie mm, wypisałam. Punkt osiem. Sprzątanie. Wszystkiego. Jeszcze raz. Wszystkiego, tak totalnie wszystkiego. I to chcę zrobić tak do marca, żeby na pierwszy dzień wiosny, to, to będzie dobre, słuchajcie, żeby na pierwszy dzień wiosny tak sobie wszystko wyprać. Tak poprasować, tak rozwiesić, żeby było tak świeżo. I z tych porządków to ja czuję, że pierwszy raz w życiu będę miała taki fun. Naprawdę taki fun. No serio, nie mogę się doczekać. Jakby dziwne to, to może PESEL, ale dobra, dalej. Um, no więc chcę przejrzeć sobie te wszystkie rzeczy, które mam w mieszkaniu, począwszy od ubrań, czego już nie noszę, od kosmetyków, czego już nie używam albo co jest przeterminowane, przez wszystkie kurzołapy, niekończącą się ilość talerzy i innych rzeczy do fotografii kulinarnej, której też już pewnie nie wszystkich używam. Do tego dochodzi czyszczenie komputerów z miliona plików, więc to, to też jest sprzątanie, prawda? E, taką, czuję taką ogromną potrzebę tego posprzątania własnej przestrzeni i to jest chyba najbardziej motywujące, ale no, z drugiej strony nie porywam się z motyką na słońce, więc co, co jakiś czas sobie tak przyglądam pojedyncze szafki czy, czy szuflady, żeby do marca na spokojnie sobie zdążyć.
Um, punkt dziewiąty. Książki. W tamtym roku to pamiętam, że miałam do siebie pretensje o to, że czytam za mało książek. Chciałam sobie dołożyć kolejną rzecz do obowiązków i w ogóle nie brałam pod uwagę tego, że muszę już z czegoś zrezygnować, żeby mieć czas na nową rzecz, na nową aktywność. No ja nie, chcia-, nie chciałam z niczego rezygnować. Um, teraz z racji tego, że pracuję inaczej, całkowicie inaczej, to mogę, w ogóle, mogę o tym w ogóle nagrać odcinek, jak zmieniła się moja praca. To postanowiłam wygospodarować sobie czas na czytanie książek i tutaj nie mam jakiegoś ogromnego celu, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to chciałabym przeczytać dwadzieścia książek. Ale zazwyczaj to chcę podkreślić, że te pozycje, które ja wybieram, mają minimum trzysta, a często dużo, dużo więcej, jakoś tak sześćset, siedemset stron i są pisane, pisane językiem fachowym. No cudo, takie cudeńka sobie wybieram. E, więc no robię z nich notatki, to stąd to czytanie nie jest aż takie, e, szybkie. Dlatego dwadzieścia, jakby nie porywamy się na, jakiś, nie, na jakąś nie wiadomo, e, jaką ilość. Więcej nie dam rady. dwadzieścia książek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ostatni punkt, czyli dziesiąty. I ten punkt zostawiam sobie niezapisany. E, dlatego, że chciałabym właśnie tym niezapisanym punktem zostawić sobie taką furtkę do spontaniczności i do akceptacji tego, że nie na wszystko mamy wpływ. I widząc, jak ten rok dwa tysiące dwudziesty mnie zmienił, zmienił całe moje życie zawodowe, prywatne, no, no to był trudny rok. E, jednak też z drugiej strony bardzo dobry i bardzo uwalniający. Em, ja się czuję lepiej ze sobą. Chociaż to dziwne, bo jakby no, był trudny. Dlatego to był zarazem trudny i, i dziwny rok. E, więc po prostu jestem ciekawa, co przyniesie ten. Jestem na niego otwarta i jakby jeśli ma przyjść jakaś zmiana, to ja nie chcę w nią ingerować. Jestem ciekawa, jak mój los się potoczy, bo nawet jak to przed tą pandemią mieliśmy jakieś takie złudne poczucie, że mamy wpływ na to, co będzie jutro, no to nie mamy. Nie mamy, nie mieliśmy i nigdy nie będziemy mieli na to wpływu. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o moje postanowienia, cele noworoczne. Jestem ciekawa, czy wy robiliście sobie właśnie taką rozpiskę, no bo ja mam całkowicie na odwrót. Na przykład wcześniej nie robiłam, a teraz zrobiłam, a wiem, że sporo osób nie robi, dlatego <laughs> że dwa tysiące dwudziesty rok wyglądał właśnie tak, jak wyglądał. I nie mamy wpływu na to, co będzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, chociaż no, ja uważam, że jednak trochę mamy. I możemy dalej wziąć jakieś sprawy w swoje ręce.
Słuchajcie, chciałabym też Was poprosić o wysłanie mi wiadomości, jak um, już jesteście na końcu tego podcastu, jak go dosłuchaliście do końca. Jak Wam się słuchało? Czy dźwięk był okej? Czy ja za bardzo nie przynudzałam? Czy nie dostałam z powrotem hiperwentylacji ze stresu? Mocno się denerwuję, jednak um, mam sporo do przekazania i przez to, że nie mam tutaj mm, bodźca w postaci kamery, no to wydaje mi się, że z czasem po prostu będę w stanie płynniej i śmielej mówić. Więc póki co jest jak jest, zrobione jest lepsze od doskonałego, także jeszcze raz chciałabym Cię powitać w pierwszym podcaście. Ja nazywam się Monika Michalak, nadawałam z Wrocławia i to był pierwszy odcinek. I odcinki będą wychodzić w czwartki, bo lubię czwartki. Więc <laughs> do następnego, do usłyszenia. Dziękuję bardzo.